M P W I K w Lubinie informuje, że od pierwszego lipca bieżącego roku wchodzą w życie nowe zasady gospodarowania odpadami komunalnymi. Szczegółowe informacje na stronach internetowych w w w kropka odpady kropka lubin kropka p l bądź w w w kropka m p w i k kropka lubin kropka p l oraz pod widniejącymi numerami telefonów.
Zapraszamy na baseny. Centrum siedem, rezerwacja telefoniczna siedemset czterdzieści sześć pięćdziesiąt sześć dziesięć i Ustronie cztery, rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia siedem. Bilety już od sześciu złotych za godzinę. Żyj zdrowo, korzystaj z sauny. Tylko pięćdziesiąt groszy za minutę. Dostępne godziny wejść oraz inne informacje na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku. Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas cztery tory do kręgli klasycznych od osiemnastu złotych za godzinę za jeden tor oraz dwa tory do bowlingu od trzydziestu złotych za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem trzydzieści pięć lub zero siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia osiem wewnętrzny dwanaście. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Nie wszystkie samorządy radzą sobie z obowiązującą od pierwszego lipca ustawą śmieciową. Poważne problemy ma gmina wiejska Lubin. Z kontenerów do segregacji śmieci wysypują się wprost na ulicę. Dużo lepiej jest w Lubinie. W przypadku bloków wielorodzinnych praktycznie niewiele się zmieniło, a mieszkańcy domków jednorodzinnych wkrótce wyposażeni zostaną w specjalne pojemniki do poszczególnych frakcji odpadów.
To pojemniki do segregacji odpadów w Krzeczynie Wielkim. Jak doskonale widać, od dawna nie były opróżniane. Nie jest to niestety odosobniony przypadek. Tym razem na zdjęciach widać Gorzyce.
Jeździmy teraz po gminie, zrobiliśmy też kilka fotek. Yy, Mieszkańcy są strasznie oburzeni, tutaj nie trzeba nic mówić, po prostu trzeba się przejechać i zobaczyć. To jest po prostu straszny wielki bubel i ktoś za to powinien yy, naprawdę odpowiedzieć.
Dużo lepiej ze śmieciową rewolucją radzi sobie miasto Lubin. Do końca tego tygodnia mieszkańcom domków jednorodzinnych, którzy zdecydowali się na segregację odpadów, dostarczone zostaną pojemniki na śmieci, mówi prezes M P W I K w Lubinie Jarosław Wantuła.
Część nieruchomości, które zadeklarowały segregację odpadów, nie dostały jeszcze pojemników na segregowane odpady. Monitorujemy tą sprawę i są cały czas pojemniki uzupełniane, także myślę, że do końca tego dnia wszyscy powinni mieć swoje pojemniki.
Do tej pory deklaracji nie złożyło dwadzieścia procent mieszkańców Lubina. Radzimy tym wszystkim osobom, aby przyszły do nas jak najszybciej i osobiście złożyły dokumenty, mówi Marta Jäger z Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Lubinie.
Jeżeli ktoś deklaracji nie złoży, w ogóle, to musi się liczyć z tym, że zostanie mu wystawiona decyzja administracyjna, w której to my określimy wysokość opłaty i będzie to opłata jak za śmieci niesegregowane, czyli opłata wyższa.
Tymczasem nadal nie wyjaśniła się sprawa deklaracji, które przesłały lubińskie spółdzielnie mieszkaniowe, a których prezes M P W I K nie przyjął. Przesłano nam kilkanaście tysięcy indywidualnych deklaracji, a spółdzielnie zapowiedziały mieszkańcom, że to oni sami mają płacić za swoje odpady, mówi Jarosław Wantuła. Dodaje, że M P W I K zgodnie z obowiązującymi przepisami nie może przyjmować indywidualnych deklaracji od osób mieszkających w zasobach spółdzielni.
Do tej pory również spółdzielnia za mieszkańców płaciła do firmy wywozowej, miały, mia, spółdzielnie miały umowy z, choćby z M P O i tam płaciły pieniądze i tu dla nich właściwie tylko by się tyle zmieniło, że te pieniądze zamiast do M P O płaciłyby do, do Gminy Miejskiej Lubin.
Pierwszą opłatę za gospodarowanie odpadami w lipcu właściciele domków jednorodzinnych będą musieli uiścić do czternastego sierpnia na indywidualny numer konta przypisany danemu mieszkańcowi gminy Lubin.